Cześć! Dziś zapraszam Was na odcinek o regionalizmach. Czy to są błędy, czy to jednak nie błędy? Najpierw może ustalmy, czym jest błąd językowy. Błąd językowy to takie słowo, sformułowanie, które nie mieści się w żadnej normie językowej. No dobra, ale czym jest norma? To wszystko w języku, co większość z nas uważa za poprawne, ładne, funkcjonalne, warte używania. Normy mamy dwie: wzorcową i użytkową. Normę użytkową dodatkowo dzielimy na potoczną ogólną, potoczną regionalną i normę profesjonalną. Ten podział znajdziemy między innymi w Wielkim Słowniku Poprawnej Polszczyzny P W N. Czy jest idealny? No nie, bo normy to próba ułożenia słów w poszczególnych zbiorach, a trudno jest układać coś, co żyje, co jest płynne, co się zmienia. Moim zdaniem jednak próbować warto, nawet jeśli ciągle trzeba coś korygować, bo normy są potrzebne. Zwłaszcza osobom, które na co dzień językiem się nie zajmują i chcą szybko dowiedzieć się, czego w jakich sytuacjach najlepiej używać. Pewnie zauważyliście, że w normie użytkowej mieści się norma potoczna regionalna i właśnie tu są nasze regionalizmy. Regionalizmy, czyli między innymi pewne cechy wymowy, formy gramatyczne, konstrukcje składniowe, wyrazy używane w konkretnych regionach naszego kraju na pewnych obszarach języka narodowego. Mówiąc inaczej, regionalizm to wyznacznik regionalnej odmiany polszczyzny ogólnej. Oczywiście linki do wszystkich źródeł, z których korzystałam przygotowując ten film, znajdziecie w opisie. Językoznawcy od dawna powtarzają, że regionalizmów nie można rozpatrywać w kategorii błędów językowych, gdyż mają one oparcie zarówno w powszechności ich użycia w danym regionie, jak i w historii języka polskiego. Co więcej, są takie regionalizmy, które mieszczą się jako formy wariantywne w normie wzorcowej. Myślę, że do takich regionalizmów należy forma oglądnąć. To małopolski regionalizm, ale jest ogólnie znany, także dzięki literaturze. Za błąd jednak może być uznane posługiwanie się elementami normy użytkowej w sytuacjach oficjalnych, w sytuacjach, w których najlepiej posługiwać się mową wzorcową. Zgodnie z klasyczną definicją i stanowiskiem Rady Języka Polskiego, norma wzorcowa, nazwana też normą wysoką, dotyczy wszystkich kontaktów i rodzajów wypowiedzi o charakterze publicznym. Dążenie do osiągnięcia poziomu normy wzorcowej powinno cechować polszczyznę płynącą ze sceny, z ambony, z trybuny sejmowej. Norma ta winna być przestrzegana w języku dziennikarzy i publicystów, polityków, ludzi nauki, intelektualistów. Należy też nauczać jej w szkołach. Krótko mówiąc, w sytuacjach oficjalnych i publicznych lepiej używać polszczyzny wzorcowej. Kilka tygodni temu opowiedziałam Wam o skrócie drodzy drogie, który jeszcze niedawno był krytykowany, bo drodzy drogie wymaga słowa określanego, czyli drodzy koledzy, drogie koleżanki.
Ale dziś okazuje się, że ten skrót jest potrzebny, bo jest inkluzywny. Wydaje mi się, że dziś nikt go już błędem nie nazwie. Tyle, że w sytuacji, w której dyrektor szkoły pisze mail do rodziców, lepiej będzie, jeśli użyje sformułowania drodzy rodzice, bo bardziej pasuje do sytuacji. Taki mail do rodziców jest bowiem czymś innym niż mail do paczki znajomych. Mamy tutaj dwa różne rejestry. Czasami podobnie jest z regionalizmami. Jeśli na przykład użyjemy regionalizmu poza regionem, w którym on funkcjonuje, ryzykujemy, że ktoś nas nie zrozumie. Sama to przeżyłam po wyprowadzce z domu rodzinnego. Kiedy użyłam słowa katurlać, nikt z moich rozmówców nie wiedział, o co mi chodzi. Podobnie było z bodakami. Znacie to słowo? Bodaki? A moich obserwatorów na Instagramie zdziwiło to, że buty mnie nacierają, a nie obcierają. Jak część z Was dobrze wie, bo już wiele razy o tym mówiłam i pisałam, kilka lat temu zdecydowałam, że nauczę się wymowy on w wygłosie charakterystycznej dla normy wzorcowej. Trochę ze względu na to, czym się zajmuję, wszak mój kanał ma zasięg ogólnopolski, a nie lokalny. Poza tym ta wzorcowa wymowa on bardzo mi się podoba. Dodam, że nosówki wyginęły we wszystkich słowiańskich językach. Zachowały się tylko w języku polskim i kaszubskim. Swoją postawą chciałam przedłużyć im życie. Ja wiem, że to kropla w morzu, ale kurde, chcę być tą kroplą. Takie nauczenie się nowej wymowy w dorosłym życiu to spore wyzwanie, ale walczę dzielnie. Być może zastanawiacie się, po co się tak męczę. Męczę się, bo jednak ogromną frajdę sprawiają mi te momenty, w których sama wychwycę, jak ładnie powiedziałam on w wygłosie. Poza tym e, chciałam na własnej skórze przekonać się, czy to jest możliwe. Czy można w dorosłym życiu nauczyć się innej wymowy, nowej wymowy. W poprzednim odcinku, tym o pięćdziesięciu błędach językowych, wspomniałam o wymowie on w wygłosie. Powiedziałam, że on zachowuje nosowość. Mówienie sto dziewczyno to zbytnie uproszczenie. Oczywiście miałam na myśli normę wzorcową. Warto też popracować nad wymową z tą dziewczyną. To ja teraz tę swoją myśl rozwinę. Warto, ale nie jest to konieczne, tym bardziej, że to wymowa charakterystyczna dla mieszkańców Lubelszczyzny, skąd akurat sama pochodzę. Jeśli więc Wy nie chcecie uczyć się tej wzorcowej wymowy, nie musicie tego robić. Zauważcie, że celem tego mojego filmu o pięćdziesięciu błędach językowych nie było piętnowanie tych błędów, tylko informowanie o tym, co w której normie się znajduje. Powiedziałam o tym wprost na końcu tego materiału. W ten sposób chciałam złagodzić Wasz stosunek do błędów językowych, a nie zaostrzać czy też radykalizować Waszą postawę. Informacja o tym, że wymowa on jako o to wymowa regionalna, była zatem próbą złagodzenia Waszego stosunku do niej, a nie argumentem za tym, żeby się tej wymowy pozbywać. Ciągle powtarzam, że to Wy decydujecie, jak mówicie. Moje filmy to tylko sugestia, którą możecie zignorować.
Poprawność językowa to nie jest nauka ścisła. Nie jest tak, że każdemu z nas musi wyjść sześć, bo jeśli komuś sześć nie wyjdzie, to znaczy, że nie potrafi liczyć. Nie, rozstrzyganie, co jest błędem, co nie jest błędem, to często kwestia wrażliwości, estetyki, sumienia językowego, kultury. Może więc zdarzyć się tak, że mm, każdy z nas będzie patrzył na dane zagadnienie nieco inaczej i bardzo dobrze. Możemy się przecież pięknie w tej kwestii różnić. Jeśli więc ktoś chce używać regionalizmów zawsze i wszędzie, proszę bardzo. Przepraszam. Mimo wszystko gorąco zachęcam Was do dbania zarówno o regionalizmy, jak i nosówki. Jedno drugiego nie wyklucza. To się naprawdę da pogodzić. Przykro mi, że niektórzy wyśmiewają gwary i regionalizmy, bo to powoduje, że ludzie przestają ich używać. Przykładem tego jest podlaskie dla plus dopełniacz. Mieszkańcy tego regionu oraz Suwalszczyzny mówią, co on dla ciebie powiedział, zamiast co on ci powiedział. Ludzie w internecie śmieszkują sobie z tego i skutek jest taki, że na Podlasiu pojawiają się szyldy fryzjer psom zamiast fryzjer dla psów, bo mieszkańcy po prostu boją się tej konstrukcji z dla. Powiem to jeszcze raz. Regionalizmy są czymś w rodzaju zabytków językowych. Pokazują historię naszego języka, to jak ten język się rozwija. Okej, nawet jeśli niektóre formy brzmią zabawnie, są zabawne, nigdy nie powinno się z nich drwić. Bo to trochę tak, jakbyśmy przychodzili do kogoś w gości i śmiali się z tego, jak książki są poustawiane, z czego obiad jest gotowany, jak łóżko jest pościelone. A ktoś te nawyki ma na przykład po swojej babci. Są takie regionalizmy, które dziwią, zaskakują, czasem drażnią mieszkańców innych regionów. Chodzi na przykład o formę na dworzu, która występuje na Mazowszu. Wspomniałam o niej w pierwszej części filmu o pięćdziesięciu błędach językowych, także z tego względu, że, cytuję profesora Bańko, słowniki poprawnej polszczyzny dyskwalifikują ją jako błąd. I to jest trudna sytuacja, z którą nie do końca potrafię sobie poradzić. Rozumiem tych, którzy są przywiązani do tych form. Rozumiem też tych, którym te formy nie odpowiadają, są im obce. W swojej pierwszej książce, mówiąc inaczej, byłam bardziej surowa dla tych budzących wątpliwości regionalizmów. Choć wyraźnie w niej zaznaczyłam, że regionalizmy są ważną częścią języka i nie są błędami. Dziś mam taką strategię, że po prostu o tym opowiadam. Nikomu niczego nie narzucam. Niech każdy mówi tak, jak mu serce podpowiada. Podsumowując, regionalizmy należą do normy użytkowej regionalnej. Aby jednak komunikacja była szybka i sprawna, warto posługiwać się nimi przede wszystkim w regionach, w których one występują. Nie jest to konieczne, ale z praktycznego punktu widzenia ułatwia życie. Tak przynajmniej wynika z mojego doświadczenia.
Używanie języka ogólnego i tej wzorcowej polszczyzny przydaje się zwłaszcza osobom, które pełnią funkcje publiczne albo pracują w mediach. Im bowiem szczególnie chodzi o to, aby zostały zrozumiane i aby sposób ich mówienia nie dziwił, nie zaskakiwał słuchaczy. Regionalizmy to nasza duma, to nasza tożsamość i historia. Gdy przyjeżdżam do mamy, to ołuję, zaciągam, jem cebularza, tarciucha, łamańca hetmańskiego. Gdy nagrywam filmy, to używam polszczyzny ogólnej. I nic nie jem. Myślę, że to całkiem rozsądne i nikogo tym nie krzywdzę. Na tym kończę i bardzo dziękuję Wam za uwagę. O regionalizmach już wiele razy mówiłam i pisałam, ale myślę, że taki odcinek w całości im poświęcony też się przyda. Tym bardziej, że pod poprzednim filmem pojawiły się komentarze, w których ludzie pytali, dlaczego chcę walczyć z regionalizmami, dlaczego wstydzę się swojego pochodzenia. Jeśli tak zrozumieliście moje słowa, to źle je zrozumieliście. Jestem dumna ze swojego pochodzenia i regionalizmów używam, ale robię to kiedy chcę. Każdemu tę strategię polecam. No dobra, wjeżdża suchar. Znowu znalazłam go na Twitterze, ale troszkę go zmieniłam. Dlaczego jabłoniom jest smutno? Bo sad.